Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym komentarzu wideo portalu e petrol kropka p l. W tym tygodniu mamy dalszy ciąg niewielkich spadków na polskich stacjach, bowiem w tej chwili cena średnia benzyny dziewięćdziesięciopięciooktanowej to jest trzy złote i dziewięćdziesiąt pięć groszy, o grosz taniej niż przed tygodniem. Natomiast w przypadku diesla mamy zatrzymanie na poziomie znanym już od dwóch tygodni, czyli trzy złote i sześćdziesiąt dziewięć groszy. Spadki w przypadku autogazu są trzygroszowe, mamy w tej chwili cenę średnią złoty siedemdziesiąt dwa i te poziomy cenowe, które w tej chwili widzimy na polskich stacjach, mogą się jeszcze nieznacznie obniżać. Nawet mimo tego, co dzieje się na światowych rynkach, do niedawna mieliśmy dość gwałtowny rajd wzrostowy spowodowany dość no, enigmatyczną deklaracją poparcia dla pro-, projektu ograniczania wydobycia, którą złożył Iran w-, podczas ostatniego spotkania z przedstawicielami takich krajów jak Rosja czy Arabia Saudyjska. Ropa wyskoczyła, można powiedzieć, do poziomu trzydziestu pięciu dolarów. W tej chwili będziemy mieć zapewne do czynienia z pewną korektą tej sytuacji, ale mimo wszystko na polskim rynku możliwe są jeszcze spadki, jeśli chodzi o benzynę. Tutaj możemy spodziewać się zejścia nawet do poziomu trzy złote osiemdziesiąt osiem groszy. Jeśli chodzi o diesla, to paliwo będzie się cały czas lokować w tym przedziale trzy sześćdziesiąt cztery, trzy siedemdziesiąt cztery. W przypadku autogazu poziomy cenowe między złoty siedemdziesiąt, złoty siedemdziesiąt osiem są jak najbardziej realne. Tutaj wiele zależy od tego, w jakiej lokalizacji tankujemy, jaki to jest typ stacji, ale obniżki zapewne takie jeszcze dwu-, trzygroszowe mogą się na wielu stacjach pojawić.